Cześć kochani, Janek z tej strony, to jest kanał Tylko Muzyka. W dzisiejszym filmie będzie o Danelii Tuleszowej, czyli dziewczyna z Kazachstanu, która kilka lat temu wygrała na Ukrainie The Voice Kids i tak zasłynęła, a ostatnio wzięła udział w programie American Got Talent w Stanach Zjednoczonych przed samym Simonem Cowellem, gdzie również zaśpiewała tak, że wszystkim szczęki opadły.
Mama always told me that I was so naive, give away my trust for cash.
Bardzo podoba się mi śpiew Danelii Tuleszowej, ale Danelija Tuleszowa to jest taka dziewczyna, która wydaje się chodzi po programach muzycznych, po programach talentowych i nie potrafi się przebić do mainstreamu, nie potrafi wypłynąć ze swoim singlem, nagrać płytę i zostać gwiazdą, taką na przykład jak jest Roksana Węgiel w Polsce. Danelija Tuleszowa ostatnio dużo coverów wypuszcza na swoim kanale na YouTubie. Ten kanał zgromadził już ponad 430 tysięcy subskrybentów. I tych coverów ostatnio pojawiło się całe zatrzęsienie. Jeden cover wczorajszy przypadł mi niesamowicie do gustu. Jest to piosenka Rihanny pod tytułem Stay. No i muszę przyznać, że tutaj absolutne mistrzostwo w wykonaniu Danelii Tuleszowej.
I threw my hands in the air and say, show me something.
Ja wiedziałem, że Danelija potrafi śpiewać, że ona świetnie śpiewa, o czym świadczy wygrana oczywiście w The Voice Kids, nawet na Ukrainie. Ale to, co zrobiła na swoim coverze, no to rzeczywiście pokłony, bo jest to wykonanie najwyższego lotu, moim zdaniem super czyste, poziom światowy. I to coraz bardziej drapie się po głowie, patrząc na Daneliję Tuleszową, dlaczego ona jeszcze nie odniosła takiego sukcesu, na który zasłużyła. Jak spojrzałem, jakie wyświetlenia mają te covery na kanale Danelii, to zrozumiałem, dlaczego ona jeszcze nie odniosła sukcesu. No, one mają 200-300 tysięcy, niektóre poniżej 100 tysięcy wyświetleń. Ten kanał, tak jak mówiłem, 430 tysięcy subskrybentów, czyli typowe wyniki, dobre typowe wyniki dla takiego dużego kanału, ale moim zdaniem na przykład te wykonanie piosenki Stay, które już przekroczyło 50 tysięcy i pewnie również 100, 200, 300 tysięcy może osiągnie, ale takie wykonanie w mojej opinii powinno mieć kilka milionów, powinno zachwycić cały świat, szczególnie że jest oczywiście zaśpiewane po angielsku. Jest to poziom światowy, który wszystkim przypadnie do gustu, szczególnie po występie Danelii Tuleszowej w America Got Talent, ale jak patrzę na te obrazki, patrzę na miniaturkę i patrzę, jak się prezentuje Danelija Tuleszowa, to rozumiem, dlaczego te jej covery nie przyciągają takiej publiki. Danelija Tuleszowa na swoich wykonaniach stoi na takim dość nijakim szarym tle, założony ma no coś w rodzaju takiego stroju workowatego na sobie i to rzeczywiście nie przyciąga wzroku. Ta miniaturka w ogóle nie przyciąga wzroku, nie chce się w to kliknąć. Trzeba znać dziewczynę, żeby wysłuchać jej coveru i moim zdaniem właśnie to jest największy problem Danelii Tuleszowej, że ona jeszcze nie wypłynęła na szerokie wody, właśnie styl, marketing, prezentacja. No trudno mi to zrozumieć, młoda dziewczyna powinna lubić się stroić, jakieś pieniądze na pewno ma, zarobiła z tych konkursów muzycznych, nie jest to biedna dziewczyna z Kazachstanu, jeżeli podróżuje do Stanów Zjednoczonych, a tak sobie myślę, że na 2 godziny wziąłbym Daneliję Tuleszową do tutaj Galerii Młociny, Gdzie niedaleko mieszkam i podejrzewam, że to by wpłynęło dziesięciokrotnie na wyświetlenia jej teledysków. Po prostu zmiana stylu, to jak się prezentuje. Nie można ubierać się do takich wielkich piosenek tak zwykle, tak szaro, tak nijako, że się zlewamy z tłem. Nie widać tutaj podniosłej atmosfery. Danelija Tuleszowa, co więcej, zna Roksanę Węgiel, ma z nią kontakt na Instagramie, przynajmniej tak słyszałem. No to wystarczy chyba napisać do Roksany Węgiel: ej Roxy, pokaż mi swoją szafę, doradź mi, jak się ubrać, jak się prezentować, bo to jest strasznie ważne. No, każda największa gwiazda na rynku muzycznym stroi się, ubiera, pokazuje. Zresztą przyroda daje nam przykłady, kwiaty kolorowe, róże, pawie. No rzeczywiście, jeżeli chcemy przyciągać wzrok, a to jest rola piosenkarza, że przyciągamy nie tylko uszy, ale wzrok, to jest cały pakiet. Podobno 70% informacji do mózgu pochodzi właśnie ze wzroku. A Danelija Tuleszowa absolutnie zaniedbała ten rejon swojego fachu, bo to jest jej praca. To jest podejście małe profesjonalne, jeżeli decydujemy się na karierę muzyczną, no bo głos ma doskonały, jeden z piękniejszych głosów, jakie słyszałem. Może się równać z Roksaną Węgiel, muszę to powiedzieć, absolutnie wspaniały i nawet może po angielsku śpiewa lepiej niż Roksana Węgiel. Ale jeżeli chodzi o styl i prezentację, to jest 10 poziomów niżej od Roksany Węgiel i właśnie tak się zastanawiam, czy Danelija nie chce być gwiazdą, bo wydaje mi się, że jej problem prosto naprawić, być może wiara jej nie pozwala się tak ubierać, być może ona ma takie przekonania, że dziewczyna powinna się ubierać na szaro, nie wyróżniać się i dlatego nie ma swojego stylu. Patrząc na Instagramie widzę dokładnie to samo. No nic nie przyciąga wzroku do tej dziewczyny, a moim zdaniem jest to wielki grzech, żeby nie skorzystać z tego daru, który dał Pan Bóg, nie wystroić się, nie pokazać, nie zachęcić do wysłuchania swojego talentu. I przez to Danelija ma kilkaset tysięcy wyświetleń zamiast kilku milionów i przez to moim zdaniem nie przyciąga wielkiej wytwórni muzycznej. To jest tak trochę brzydko mówiąc wspaniały produkt, ale bardzo słabo marketingowo i reklamowo stworzony. Wydaje mi się, że Danelija Tuleszowa to jeden z większych głosów na świecie, ale jeden ze słabszych, jeżeli chodzi o prezencję swojej osoby, marketing własnej osoby, Instagram. A jest naprawdę wiele rzeczy, które można zrobić, by Danelija w ciągu tygodnia zaprezentowała się 10 razy lepiej niż teraz i przyciągała 10, a być może nawet 100 razy więcej wyświetleń niż teraz na kanale, co moim zdaniem na pewno doprowadzi do wypuszczenia kilku świetnych singli i w końcu wypuszczenia swojej płyty. Dlatego już kończąc, podsumowując, zapraszam Cię, Danelija, tutaj do Warszawy. Ja pójdę z Tobą do galerii handlowej, stworzymy Ci nowy wizerunek, 2 godziny, 3 godziny, a być może 4 godziny będzie potrzeba, to w zależności od tego, jak będziesz współpracowała i odmieni się Twoja kariera, bo wygląd i prezencja w tym fachu, jeżeli już mamy taki cudowny głos jak Ty, może niezwykle wiele zmienić. Następnym krokiem oczywiście będzie nagrania singla, będzie nagrania hitu, ale również i w tej zakresie mogę Ci pomóc, bo myślę, że Mawoj jakby się za Ciebie zabrał, tutaj znajomy producent muzyczny z Portugalii, To myślę, że razem byście stworzyli niezwykły singiel, który już otworzy Twoją drogę do kariery światowej. Na taką karierę zasługujesz, bo no, sądząc po klasie Twojego głosu, ciężko o lepszy głos w tym momencie na świecie. I tyle mam do powiedzenia w tym temacie. Pozdrawiam wszystkich widzów kanału Tylko Muzyka serdecznie. Zostawcie łapkę do góry, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i do usłyszenia w kolejnym nagraniu.